Witajcie ponownie. Czy jesteście gotowi na kolejną lekcję stepowania? Bo dziś wykorzystamy kroki, które znacie już z poprzednich odcinków. Przygotowałam ćwiczenie, w którym wykorzystamy paddle and roll z poprzedniej lekcji oraz krok step heel. Zaczynamy! Początek naszego ćwiczenia to cztery kroki paddle and roll w miejscu. Noga, która jest wolna, ponownie wykonuje paddle and roll, a następnie idę dwa kroki step heel do boku. Powtarzam to samo od drugiej nogi. Połączmy sobie zatem obie części. Nasz krok w miejscu i nasz krok do boku. Uwaga! W drugiej części ponownie wykonujemy cztery paddle and roll w miejscu. I teraz noga, która jest wolna, wykonuje trzy paddle, step heel na zmianę nogi. I teraz dwa paddle. I mamy step, heel, stamp. Zobaczcie, mamy raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. W momencie, gdy wykonujemy tą końcówkę, czyli dig, brush, dig, brush, step, heel, stamp, to ważne jest, żeby przenieść ciężar ciała na tą nogę, która wykonuje stamp. Stamp to jest uderzenie całą stopą o podłogę. Dig, brush, dig, brush, dig, brush, step, heel, dig, brush, dig, brush, step, heel, stamp. Zmieniłam ciężar ciała. Łączymy całość od początku.
To już wszystko na dziś. Do zobaczenia w następnej lekcji. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy uczycie się razem ze mną stepowania. Jeżeli tak, będzie mi bardzo miło, jeżeli tu na dole zostawicie lajka i krótki komentarz. I jak zawsze zachęcam do subskrypcji, aby być na bieżąco z kolejnymi lekcjami. Do zobaczenia!